Cześć kochani, dawno nie nagrywałam, no ale wszyscy połapaliśmy jakieś wirusy i nie było ani chęci, ani sił. Wiecie, jak to jest. Oczywiście y, boksy kosmetyczne nie śpią, przychodzą i właśnie tutaj jeden z nich, cudny boks świąteczny, grudniowy. Co się w nim znalazło? Ulotki sobie odłożymy. Pierwszy produkt to maseczka z Hops i o dziwo ma bardzo fajny skład. Yy, widziałam wiele już yy, składów maseczek przed oczami i ten jest naprawdę zaskakująco dobry, a nawet, yy, jak tu jest napisane, w stu procentach naturalny. Jest to maseczka kolagenowa. Były jeszcze dwie opcje, jedna aloesowa, a druga nie pamiętam jaka. Maseczka warta jest dwadzieścia złotych. Kartę produktową z tego pudełka znajdziecie na stronie Cudnego Boxa. Co dalej? Mamy tutaj taką uroczą zawieszkę z Cudnego Boxa. Fajny gadżet, na pewno zawieszę na choince, który jeszcze nie mam. Kolejny produkt. Firma Myru. Jest to olejek naturalny do skórek i paznokci. Z tego produktu się bardzo cieszę. Akurat mam zamiar już zmywać moje stare hybrydy i troszkę sobie zregenerować płytkę paznokcia. To będzie super produkt do tego. No i co? Produkt warty jest dwadzieścia złotych. No i oczywiście jest całkowicie naturalny. Kolejny produkt. Firma Melicare. Jest to krem do stóp. Taka wersja travel size, pięćdziesiąt mililitrów i tak duża. Yy, widziałam tu jakiś silikon, ale ogólnie też skład jest fajny. Yy, pojawiła się już ta firma w pudełku yy, Cudnego Boxa. Był wtedy to krem do rąk. Był bardzo taki płynny, trzeba było uważać, yy, żeby za mocno nie naciskać przy aplikacji. Ale ogólnie dobrze działał i mm, miał taki charakterystyczny, mocny zapach jak mm, jakiegoś perfumu. Ale używam i sobie chwalę. Mm, bodajże ten krem chyba też coś około dwudziestu złotych kosztuje.
Kolejny produkt. Teraz produkt do makijażu. Firma Affect, czyli specjaliści w dziedzinie <laughs> makijażu. Polska firma. Jest to taki kolor różowy. Myślałam na początku, że to róż, a to jest roz-, rozświetlacz. No. Mm. I kosztuje on trzydzieści dziewięć złotych. Kolejny produkt. Firma Sun Pure Minerals. Jest to matowa pomadka do ust. Niestety ona jest w takim znowu ciemnym kolorze. Czy uda mi się ją wyjąć? Jest. No niestety to jest kolor dla odważnych, jak dla mnie. Hmm. On tu wygląda na taki brązowy, ale jak się go zaaplikuje na ręce, to jest taki mm, ciemnofioletowy. No nie wiem, nie wiem, może kiedyś na jakąś imprezę się przyda. Ale nie wiem, czy nawet po ciemku nie straszyłabym ludzi. Mm, pomadka jest warta pięćdziesiąt dziewięć złotych, czyli dosyć droga. Kolejny produkt to, słuchajcie, krem za sto pięćdziesiąt dziewięć złotych, sto pięćdziesiąt pięć złotych. Firma Sevena. I ten krem aktywuje się nawet do siedmiu dni ponoć. Jakieś tam te składniki się aktywują. Skład hmm, nie jest najgorszy, myślę. Także nie będziemy się tu doszukiwać. pięćdziesiąt mililitrów się tu znajduje. Produkt pełnowymiarowy. No. I jak dla mnie szał. Za sto pięćdziesiąt pięć złotych krem to szał. I popatrzcie, firma w ogóle nieznana. Mamy tu też jakieś próbki kremów. Mamy jak zwykle herbatkę, która będzie się pojawiać w każdym boksie z Cup and You. Tym razem jest to English Breakfast. No i oczywiście, tak jak obiecali, załatwili nam zaparzacz do tych herbat, bo są to herbaty sypane, więc taki zaparzacz nam się przyda. Herbatki są naprawdę dobre.
Potem mamy mm, takie świecz-, y, świece, podgrzewacze o zapachu pomarańczy. Też fajny gadżet o takich świątecznych zapachach, cynamon i pomarańcza. No, elegancko. To jest upominek, pewnie kosztuje jakieś trzy złote, podejrzewam. No i co? Tu mamy jeszcze jedno takie maleństwo. Co to jest? B G Cosmetics. I to był chyba, mm, to było chyba jakieś masło do ciała, tak jest. Szkoda, że takie malutkie. Też to pewnie jest jakiś prezencik. Ogólnie, słuchajcie, mm, box wyszedł, e, o wartości jakieś trzystu sześćdziesięciu złotych. Sam ten krem kosztuje, e, sto pięćdziesiąt pięć, Afekt czterdzieści, mm, co tam jeszcze było, ta szminka sześćdziesiąt, plus te inne rzeczy, to wychodzi razem około trzystu sześćdziesięciu złotych. Ja za tego boksa dałam, nie wiem, z osiemdziesiąt, bo zawsze korzystam z jakichś, y, rabatów. Uważam, że jest to aktualnie najlepszy box wśród, pośród wszystkich innych. On przebija nawet Golden Boxa od Be Glossy. Nie uważacie? <laughs> I te firmy nie są jakieś typowe, są bardziej takie wyszukane. Ja z tych rzeczy znam jedynie firmę Afekt. No i tą Meliker, która się też pojawiła w tym, e, w tym boksie. A wy co myślicie? Na dziś to wszystko. Dzięki. Pa.